Siema, siema, z tej strony Paweł Prozi. Nagrywamy właśnie kolejny odcinek Dancetrottera. Tym razem dojechaliśmy do Budapesztu. Zaczynamy. Pierwszy budynek, którego nie sposób przeoczyć, to oczywiście parlament. Postanowiliśmy zajrzeć do środka, pozwiedzać i sprawdzić, czy jest większy niż plecak Krzycha. Następnie udaliśmy się na wzgórze Gellerta nagrać timelapsa zachodu słońca. Jeśli planujecie kiedyś pojechać do Budapesztu, to miejsce warto odwiedzić. Drugiego dnia postanowiliśmy wybrać się na Basztę Rybaka. Stwierdziliśmy, że będzie to świetne miejsce do zdjęć i nagrywek. Niestety plany pokrzyżowali nam turyści, turyści i jeszcze więcej turystów. Oczywiście mogliśmy się tego spodziewać podczas słonecznego, czerwcowego weekendu. Rozwiązanie było tylko jedno. Powrót następnego dnia o wschodzie słońca. Pozostało tylko nastawić budziki na naszą ulubioną porę i czekać na przyjemny alarm.
I jak tam się wstawało dzisiaj?
Rewelacja.
Co?
Rewelacja. Czuję się jak młody Bóg.
Ale nie wyglądasz.
Tym miłym akcentem rozpoczęliśmy kolejny dzień. Tak jak zakładaliśmy, baszta rybaka o wschodzie słońca była pusta, więc mogliśmy przystąpić do tanecznych nagrywek.
W życiu i w tańcu jest podobnie. Nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak chcemy. Ostatnim przystankiem w Budapeszcie jest Szimpla Kert, miejsce, które odkryliśmy przez przypadek. W miejscu, które nazywa się Ruin Bar. Wczoraj przyszliśmy tutaj wieczorkiem zobaczyć, jak wygląda imprezowe życie Budapesztu. Kawałek możecie sprawdzić tutaj. To miejsce znajduje się w starej kamienicy i ktoś wpadł na rewelacyjny biznes, żeby tego nie odremontować, tylko stworzyć tutaj imprezownię, która przeradza się w targowisko. <laughs> Kto wpada na takie pomysły w ogóle? Jak widzicie, to miejsce tętni życiem za dnia i w nocy, także propsujemy. To miejsce zrobiło na nas ogromne wrażenie. Na koniec kilka kadrów z Szimpla Kert i mały protip podróżniczy. Na stolicę Węgier warto zarezerwować sobie przynajmniej trzy dni. Odległości i wysokości między atrakcjami są dość spore, więc najlepiej zabrać ze sobą sportowe, wygodne buty. Mamy to. Lecimy dalej w trasę. Następny przystanek Serbia. Do zobaczenia.
Paweł, co sobie zamówiłeś?
Wyobraźcie sobie, że zamówiłem zupę, która była... Pani powiedziała, że to jest cucumber soup, nie? Czyli w wolnym tłumaczeniu teoretycznie zupa ogórkowa. Ale na Węgrzech zupa ogórkowa to jest mizeria. Także jem mizerię jako zupę pierwszy raz w życiu.
Co dobre?
To smakuje tak jak mizeria, ale śmietana jest bardziej wodnista.
Paweł, smacznego.
Dzięki.